No to cześć, witam bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny filmik. Słuchajcie, zauważyłem, że na kanale szachowym bardzo dawno nie było żadnego filmu o debiutach, więc dzisiaj sobie zrobimy wprowadzenie do debiutu bardzo ciekawego, do obrony skandynawskiej. Przy okazji postaram się Wam pokazać też, jak możecie sobie samodzielnie taką wiedzę debiutową zdobywać, jak to sprawdzać, gdzie to szukać. Jesteśmy oczywiście na stronie lichess i tutaj po najechaniu na zakładkę narzędzia możecie sobie wejść w analiza partii i bardzo przydatnym narzędziem jest taka książeczka tutaj na dole, mam nadzieję, że ją widać. Będzie ją widać. Kiedy sobie w to klikniecie, otwierają się bazy, jest to kopalnia wiedzy dla Was, z tego można korzystać. My sobie robimy dzisiaj wprowadzenie do obrony skandynawskiej, czyli posunięcia E4 i czarne grają posunięcie D5. Będziemy to oglądać od strony białych, żeby tutaj nie mieszać raz białymi, raz czarnymi. Natomiast uważam, że to jest bardzo ciekawy debiut również dla osób, które czarnymi szukają czegoś ciekawszego niż takie symetryczne granie posunięcia E5. I teraz tak, jak z tego korzystać? Baza Masters to są partie posunięcia grane przez mastersów, przez mistrzów, przez bardzo dobrych szachistów, więc to jest baza, z której możecie się uczyć, obserwując sobie po prostu, jakie ruchy są grane najczęściej. Ruchy grane najczęściej przez mistrzów są to po prostu przeważnie ruchy najlepsze. Jest też baza lichess i tu uwaga, z tej bazy niekoniecznie trzeba i można się uczyć. Tutaj bardzo często najczęściej grane ruchy, zdarzają się takie sytuacje, zresztą też to dzisiaj zobaczymy, to będą błędy, po prostu błędy. Więc baza Masters, uczysz się jak grać, baza lichess, patrzysz jak grają ludzie i jakie czasami błędy będą popełniać i na jakie pułapki też można ich łapać. Więc tutaj w bazie lichess widzimy, że trzy najczęściej grane ruchy to jest na pierwszym miejscu E5, na drugim miejscu C5, na trzecim miejscu jest obrona skandynawska, więc jest bardzo często grana i bardzo dobrze, to są trzy dobre ruchy dla osób takich początkujących. Mniej więcej taki schemat grania w szachy, rozwoju szachowego. Na początku gramy E5, żeby tak symetrycznie sobie grać spokojnie, naturalnie rozwijać te figurki, a potem, kiedy gramy lepiej w szachy, zaczynamy szukać tych ciekawszych posunięć, jakieś już odejścia od tej symetrii. Wtedy bardzo często jest to albo obrona skandynawska, albo sycylijska. Więc w bazie lichess skandynawska jest na trzecim miejscu, 10% partii odpowiedzi po ruchu białych E4. Natomiast jak przełączymy sobie na bazę Masters, to widzimy, że ta obrona skandynawska leci w dół i tylko 2% mistrzów decyduje się ten debiut zagrać. I to nam mówi o tym, że ta obrona skandynawska to nie jest jakiś super optymalny, najlepszy wybór, ale tylko i wyłącznie, słuchajcie, na tym najwyższym światowym poziomie. I dla osób, które chcą się rozwijać, grać w szachy, uczą się grać w szachy, ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby tą obronę skandynawską grać. Tam powstają ciekawe pozycje i to, że to nie jest optymalnie komputerowo najlepsze linie, to zupełnie osób początkujących nie dotyczy. Chodzi o to, żeby grać w szachy, rozwijać się, cieszyć się tą grą. A obrona skandynawska może Wam to dać. Debiut jest ciekawy, więc teraz sobie posprawdzamy te najczęściej grane linie, warianty.
Postaram się Wam opowiedzieć o jakichś planach, kluczowych ideach. No i zobaczymy, co wyjdzie. Widzimy tutaj w bazie Master, że głównym 97% ruchów, także można powiedzieć śmiało, że praktycznie innego posunięcia dla białych dobrego nie ma. Białe muszą tego pionka bić. Są jakieś próby czasami grania, może tak sobie to zbijmy, to będzie nasz główny wariant, cofniemy teraz, żeby nam się też tu będzie ładnie zapisywało po prawej stronie. Gdyby ktoś takie warianty może będzie chciał sobie tutaj przepisać, można śmiało. Jakie tu powstaną. Skoczek na C3 to jest inny ruch, natomiast który broni tego pionka, natomiast to nie stwarza czarnym jakichś większych problemów. Czarne mogą tego skoczka z centrum przepędzić, kiedy skoczek będzie musiał gdzieś uciekać na pole E2, to prawdopodobnie na pierwszym miejscu będzie ruch E5, czyli wstawiamy dwa pionki do środka szachownicy. Czarne już w tym momencie mogą być zadowolone po trzech posunięciach, mają więcej przestrzeni, pionki bardzo fajnie zajęły centrum. Dosyć szybko te czarne figurki naturalnie będą mogły się porozwijać, gdzieś gońce szybciutko są już pootwierane, mogą wychodzić. Natomiast czarne wykonały białe wykonały dwa posunięcia w debiucie skoczkiem. Będą musiały jeszcze tego skoczka gdzieś przestawiać. Te gońce jeszcze są zablokowane. Tak białymi mistrzowie nie grają. Mi się zdarzało, ale to już inna historia. Zagrać białymi. Czasami jest też przez białe grane posunięcie E5, no i to też nie jest ruch, który tu jest jakiś popularny w bazie Masters, ponieważ po posunięciu C5 czarne znowu nie mają żadnych problemów. Dosyć często dojdzie do takich schematów jak w obronie francuskiej czarnymi, natomiast tutaj tego pionka na E6 czarne jeszcze nie mają, więc najpierw mają taki komfort. Gdzieś sobie tego gońca białopolowego wyprowadzą, potem zagrają posunięcie E6 i będą miały czarne bardzo dobrą wersję obrony francuskiej z tym gońcem, który zostanie wypuszczony gdzieś tam na wolność. Więc tyle, tak naprawdę gdybym grał czarnymi, więcej bym się tutaj prawdopodobnie nie przygotowywał. To, co czarne muszą się przygotowywać, a białe powinny grać, to po prostu bicie. I tutaj czarne już mają wybór jak najbardziej. Widzimy w bazie Master najczęściej grany ruch to jest hetman bije na D5, więc to sobie zrobimy jako nasz wariant główny. Natomiast równie dobrym, kto wie nawet czy nie lepszym posunięciem jest wyjście skoczka na F6. Ja bym ten ruch bardziej nawet, do tego dojdziemy, polecał osobom, które tą skandynawską czarnymi będą chciały grać. Jest też posunięcie C6, taki gambit. Zobaczmy, jak to wygląda. To C6 przez mistrzów praktycznie nie jest grane, tylko 19 partii, no tam ponad 22 tysiące. W bazie zwykłych ludzi wygląda to bardzo podobnie, czyli główny ruch hetman, drugi bardzo często grany ruch wyjście skoczkiem, C6, jakaś taka trzecia opcja. Ten C6, powiem Wam, zrobimy tak, żeby tam tutaj ten ładnie zapis wskakiwał. Hetmanem zbijemy jako główny ruch, to nam wskakuje tutaj skoczek na F6, to jest drugi bardzo ważny ruch. Posunięcie C6 gambitowe. Moim zdaniem warto się tym zainteresować, ponieważ zwłaszcza na poziomie początkującym, kiedy się rozwijasz, dobrze jest grać takie aktywne, atakujące szachy. Ten gambit polega na tym, że jeżeli białe zbiją kolejnego pionka, odbijamy sobie tutaj, I czarne mają pionka mniej, natomiast mają tak, już przewagę w rozwoju, bo ich skoczek został wyprowadzony, białe nie mają żadnej figurki wyprowadzonej. I ważne w tej pozycji jest to, że białe nie mogą w tym momencie zagrać posunięcia D4, czyli nie mogą ustawić sobie pionka w centrum, ponieważ tam czarne pilnują hetmanem i skoczkiem. A to znaczy, że gdyby białe wyprowadziły sobie skoczka, który pomagałby im teraz zagrać posunięcie D4, ustawić pionka na środek, to czarne mogą sobie pierwsze ustawić pionka na środku, w centrum i ten pionek znowu przeszkadza białym zagrać ten ruch D4. Więc co będą miały czarne za cenę tego pionka? Będą miały więcej miejsca na szachownicy. Ich figurki dosyć łatwo sobie wychodzą na dobre pola. Królem prawdopodobnie sobie tu zrobimy krótką roszadę i będziemy aktywnie grać do przodu, atakować, a to jest dosyć dobre, jeżeli ktoś chce grać w takie szachy, które będą go rozwijać, uczyć go grać w szachy. Więc gambit skandynawski, on się jakoś inaczej nazywa, Blackburne Gambit. Ja polecam, nawet jeżeli tam wcisnę guzik i komputer powie, że to jest przewaga białych, nie szkodzi. Tą przewagę w szachach tak jednym ruchem bez problemu można stracić. Większa szansa, że wasz przeciwnik popełni błąd, jeżeli wciągacie go na jakieś mniej znane terytorium, gracie aktywnie do przodu, do ataku i tak trzeba podchodzić do szachów. Zobaczmy sobie teraz, co się dzieje, jakie są warianty i pozycje powstają, jeżeli wyjdzie ten skoczek. I tu są ciekawostki, słuchajcie, bo teraz tak, baza Masters mówi nam, że główny, najczęściej grany ruch, najlepszy ruch to jest pionek na D4, ewentualnie jeszcze jest jakiś szach tutaj gońcem na drugim miejscu, jeszcze jest wyjście skoczkiem na F3 na trzecim miejscu. Więc uznamy, że ruch D4 to jest główne posunięcie najczęściej grane przez mistrzów. Natomiast jeżeli cofnę i przełączymy sobie na bazę lichess, to co najczęściej powinno się zdarzać w waszych partiach, jeżeli jeszcze nie jesteście mistrzami, to popatrzcie, białe wychodzą skoczkiem i to bardzo często się zdarza. Wtedy wy sobie bijecie tutaj skoczkiem, białe odbijają tym skoczkiem i wy sobie wychodzicie hetmanem w tym momencie na środek. Ten hetman, kiedy wychodzi hetman na początku partii do przodu, bardzo często jest to traktowane jako błąd, że nie powinno się takich rzeczy robić. Na przykład tu jest tak, ale tutaj jest taka sytuacja, że ten hetman dobrze się czuje na środku szachownicy, ponieważ białe nie mają już tego skoczka, którym tego hetmana by wam pogoniły. I za chwileczkę znowu będziecie mieli pionka na środku, będziecie mieli wyprowadzone szybciutko figurki i tak naprawdę ta pozycja dla czarnych to już jest tam komputerowo nawet jakaś drobnostka, mikroskopijna przewaga, bo hetman na środku dobrze się tutaj czuje, rozgląda się na każdą stronę szachownicy, rządzi. Więc to się w waszych partiach, i gdybyście grali obronę skandynawską czarnymi, może dosyć często zdarzać. Natomiast zerknijmy, jeżeli byłyby takie posunięcia grane jak przez mistrzów, co tutaj powinni mistrzowie robić. Jest też bardzo ciekawy wariant gambit, można też sobie posprawdzać, jakie tam są warianty. Goniec na G4, tam to powstanie nam wariant portugalski, gambit portugalski, też ostre pozycje powstają. Natomiast tutaj tych wariantów jest dużo, nie będziemy w tym filmiku, który jest takim delikatnym wprowadzeniem do obrony skandynawskiej, jakoś dużo wariantów sprawdzać, bo popatrzcie, tu są rozgałęzienia, więc tutaj trzeba się uczyć tak już troszeczkę bardziej tych posunięć wariantów na pamięć.
chociaż kilka. Natomiast jak chcecie jakoś sobie prosto pograć, to bijemy skoczkiem tego pionka. Prędzej czy później ten skoczek zostanie stąd przepędzony. Zobaczmy sobie jeszcze jakiś taki przykładowy wariancik, jeden, jak to mistrzowie grają najczęściej. Co warto wiedzieć czarnymi, że w tych pozycjach dosyć dobrze jest zagrać takim fianchetto, kiedy ten skoczek zostanie pogoniony. Są dwie opcje, żeby uciekać tam i tam. Mistrzowie zdecydowanie odchodzą na B6 i potem mniej więcej taki schemat rozwoju figur wygląda w ten sposób, że chcecie zrobić czarnymi krótką roszadą, wyprowadzić skoczka, wyprowadzić gońca. Natomiast tutaj ta pozycja białych jest dobra. Mają zajęte centrum, też szybciutko wyjdą figurkami, więc tu jest taka trochę sytuacja typowa w skandynawskiej, to też jeszcze będziemy widzieli w innym obrazku, że czarne ustawiają się tak jakby mocno na trzech liniach, pozwalając białym zająć to centrum, ale później to centrum jest tak atakowane, jest ostrzeliwane i trzeba po prostu się przyzwyczaić, nauczyć się pograć. To na pewno jak ktoś to będzie grał po raz pierwszy, to nie jest łatwe granie w szachy. Natomiast wyłamuje się to z takiego schematu jakiegoś symetrycznego grania w szachy, a to powinno być rozwojowe. Więc zobaczmy sobie jeszcze, co jest po biciu hetmanem, bo to jest nasze główne posunięcie w obronie skandynawskiej, więc wtedy baza Masters, skoczek na C3 to jest główny ruch, natomiast jeszcze na przykład dla osób, które grają białymi, ja za chwilę pokażę Wam skoczek na F3. Ja bardzo lubię grać posunięcie skoczek na F3, natomiast żeby go wytłumaczyć, to zaczniemy od skoczka na C3, które od razu napada tego hetmana. Hetman ma, jak widzimy w bazie, trzy pola do uciekania, D8, A5, D8 i D6. Zróbmy to, które jest najczęściej grane. Te schematy są tutaj do siebie dosyć podobne. Walka wygląda tak, że biały ustawia sobie pionka na środku szachownicy, czarny najczęściej wychodzą skoczkiem. Znowu sobie sprawdzimy taki przykładowy wariant, jak to najczęściej jest grane przez mistrzów, czyli czarne najczęściej grają C6, dosyć ciekawy ruch, który przygotowuje pewne ustawienie, które czarne w tych pozycjach grają. Przygotowuje też w razie potrzeby odwrót królówki tam na tyły. Białe szybciutko wyprowadzają figury, czarne najczęściej wyprowadzają swojego gońca na F5. Jest też trochę partii z gońcem na G4, natomiast goniec idzie tutaj. Białe grają gońcem na D2, żeby zwalczać to związanie, więc ta królówka jeszcze nie ucieka, nie musi uciekać. Posunięcie E6, o. I tutaj dochodzimy do jakiegoś takiego już taktycznej awantury, przynajmniej w bazie master, więc dojdziemy do ustawienia bardzo charakterystycznego w obronie skandynawskiej. Czasami jest to nazywaną taką pozycją piłą. I o co tutaj chodzi w tej pozycji, że te pionki od czarnych blokują punkt D5, czyli tak naprawdę zablokowały tego pionka od białych. Białe mają tylko jednego pionka w centrum szachownicy i bardzo trudno będzie tego pionka pchnąć do przodu z uwagi na tą piłę. Więc pomysł, plan czarnych to jest wyprowadzić sobie figurki gdzieś tutaj do końca. Tym hetmanem bym wracał, bo tu właśnie jakieś takie już się dzieją dziwne rzeczy. I zrobić roszadę. Gdyby to się czarnym udało zrobić, to ich jakimś takim pomysłem i planem jest atakować, naciskać tego pionka.
Natomiast białe mają tą przewagę w rozwoju i próbują ją jakąś bardzo szybko wykorzystać. Natomiast tutaj nawet bardzo szybko skoczek od razu wchodzi na pole D5. Jeszcze tam pewnie się nic nie dzieje, to jest jakiś wariant teoretyczny. Nie będziemy go sprawdzać, bo to i tak już jest siódmy ruch partii. Ja bym nie polecał uczyć się jakoś dużo ruchów na pamięć, jakieś partie poprzeglądać. Na przykład tu wolałbym czarnymi być może jest na drugim miejscu dopiero wrócić i tym hetmanem na C7, potem ustawić sobie czarnymi pozycję piłę, dokończyć rozwój figur i masz plan gry, wiesz co masz robić. To jest znowu pozycja z gatunku czarne stoją na trzech liniach, no tu mają jakieś takie wysunięte figurki. Natomiast mocna pozycja, zero słabości u czarnych, pomysł, plan, zaatakować tego pionka na D4. Dlatego wrócimy sobie teraz jeszcze, cofamy do tego miejsca, gdzie jest to nasze posunięcie, o którym Wam wspominałem. Zamiast skoczka na C3 od razu napadać tego hetmana skoczkiem na C3, można zagrać sobie posunięcie skoczek na F3. I tutaj pomysł białych jest taki, że my tego hetmana chcemy wygonić, ale chcemy go wygonić stawiając pionka na D4, a potem pionkiem go pogonić, bo jeżeli będziemy mieli dwa obok siebie takie połączone pionki w centrum, też go tam napadniemy, to będzie nam dużo łatwiej, jeżeli czarne ustawią tą pozycję piłę. Jak będziesz miał tutaj dwa pionki białymi, to łatwiej jest coś wykombinować, żeby jeden z tych pionków w odpowiednim momencie, trzeba obserwować sytuację na szachownicy, ale jest większy wybór. Masz albo opcję, żeby tam rozbijać, albo opcję, żeby pchać pionka na C5 i szukać jakichś słabości, na przykład na polu D6. Zobaczmy jeszcze tutaj jakiś przykładowy wariant na koniec. Jak to czarne grają najczęściej. Goniec tu. To mi się podoba dla białych, tu jest prosty schemat, rozwój figurek. Król robi krótką roszadę, chcemy ustawić tutaj dwa pionki, wyprowadzić skoczka, wyprowadzić gońca i będziesz miał mocne centrum, bo dwa połączone pionki, dobrze rozwinięte figurki i powinno się sympatycznie dobrze grać w szachy. Więc widzicie tutaj w tej bazie Masters oni już w tych wariantach nie ustawiają tej pozycji piły, bo pozycja piła źle działa na to, kiedy białe mają tutaj dwa pionki. Więc tutaj w bazie Masters widać, że skoczek już idzie na pole C6, a nie stawiają na tym polu C6 pionka, tak jak było wcześniej. No i pewnie ta walka, tu jest inny schemat walki, taki poprawny dla czarnych, najczęściej grany, że czarne próbują bardzo szybko tego pionka na D4 wygonić, jeszcze zanim ten pionek tutaj pogonił damkę. I tu jest jakiś taki, kiedyś też to znałem, długi, prawie forsowny wariant, który trzeba by znać. Natomiast po hetmanie F5 myślę, że goniec na E3. Figurki w miarę rozwinięte. Jak ktoś chce głębiej, więcej się uczyć, można jak najbardziej. Natomiast tak, ten filmik to miało być takie krótkie wprowadzenie. Odsłonię Wam tutaj te warianciki. Myślę, że te warianciki dla osoby, która chce poznać debiut, to jest dobra podstawa. Tego i tak jest, popatrzcie, już dużo. Więc jeżeli ktoś chce teraz głębiej się uczyć, takie warianty warto sobie rozpisać w domu, samemu posprawdzać sobie te bazy, posprawdzać sobie partie, bo jakąkolwiek pracę w szachach wykonacie sami, to ona jest dużo bardziej skuteczna niż ta, kiedy oglądacie filmik.
Nawet na kanale szachowym. Wtedy więcej się nauczycie w szachy, jeżeli coś sami robicie, od siebie wykładacie tę pracę, a nie kiedy to ktoś Wam na jakimś takim filmiku coś tłumaczy. Także bardzo serdecznie zachęcam do pracy własnej nad szachami. Ten filmik miał też na zadanie takie, żeby pokazać Wam, jak to robić, sprawdzać te warianty. Tu pod spodem są partie, można te partie oglądać od arcymistrzów, rozpisać sobie można gdzieś w zeszycie na kartce te warianty albo na komputerze, potem je zgłębiać, rozbudowywać, uczyć się coraz więcej, poznać taki debiut i grać. Tyle na dzisiaj, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że filmik się Wam podobał, warianciki odsłonięte, przygotowane. Zachęcam do pracy, trzymajcie się, pozdrawiam do następnego odcinka. Cześć!